Statek sika.
Można zrobić sobie przystanek. Chyba nas to wszystko zniechęciło. Kemping jeszcze śpi. Zmieniamy kierunek wycieczki. Witajcie w nowym odcinku na kanale Do Ogarnięcia. Dzisiaj przyszedł kolejny dzień naszej wyprawy objazdowej po Chorwacji. W dniu dzisiejszym ruszamy do Dubrownika, obejrzeć mury miejskie i generalnie pokręcić się po samym mieście. Staramy się uciec przed palącym słońcem. Dzisiaj jest taka wietrzna pogoda. Mam nadzieję, że ona będzie sprzyjała tym spacerom. Także zapraszam na kolejny odcinek. W drodze do Dubrownika można zrobić sobie przystanek w okolicy miejscowości Komarna. Jest tutaj taka przeurocza winiarnia na wzgórzu, które porośnięte jest winoroślami. Dodatkowo jest świetny taras, na którym można sobie usiąść i spożyć jakiś posiłek. Z tego tarasu jest piękny widok na Pelejski Most i półwysep Pelejsacz.
Zaparkowaliśmy trochę z dala od centrum w Dubrowniku, z tego względu, że tu jest niesamowity kocioł. Ciężko jest znaleźć wolne miejsce i czekamy teraz na Ubera, który nas zabierze do centrum miasta. Thank you. Dobrze. Jesteśmy już w Uberze. Jesteśmy już na Starym Mieście w Dubrowniku. Przechadzam się wąskimi uliczkami między głównymi traktami Starego Miasta. Spacerujemy ulicami Dubrownika. Nadal podążamy ulicami Starego Miasta w Dubrowniku. Dotarliśmy do portu. Świetne miejsce, żeby odpocząć, popatrzeć na kołyszące się łódki.
Wycieczka do Dubrownika miała być prosta, łatwa i przyjemna. Nie poświęciłem zbyt wiele czasu, żeby się do niej przygotować. Wpisałem w nawigacji jakiś parking blisko murów miejskich w Dubrowniku i ruszyliśmy. Po 2 godzinach jazdy okazało się, że wokół murów miejskich nie ma praktycznie żadnego parkingu, który miałby wolne miejsca. Nawet te mega drogie parkingi były pozajmowane. Straciliśmy 1,5 godziny na znalezienie miejsca parkingowego w Dubrowniku. Znaleźliśmy je dopiero po drugiej stronie miasta, gdzieś przy jakimś banku. Była to zatoczka parkingowa w pierwszej strefie miejskiej. Tam zostawiliśmy nasze samochody. W tym miejscu zamówiliśmy Ubera, aby ponownie przewiózł nas do murów miejskich w Dubrowniku. Spacer zaczęliśmy od wejścia przez bramę Pile. Tuż za tym wejściem znajduje się wielka fontanna Onufrego. Poszliśmy prosto do samego końca tym głównym traktem, zaglądając co chwilę w boczne wąskie uliczki. Urzekły mnie te schody w tych wąskich uliczkach, które prowadziły dość wysoko, tak jakby w mniej uczęszczane miejsca Starego Miasta. Bardzo podobał mi się sposób budowy tych wszystkich budowli w tej okolicy. Budowane były z jasnego kamienia, z dużych fragmentów. Bardzo ładnie to wygląda, nadaje taki niepowtarzalny klimat, bardzo przyjemnie w tym się spaceruje. Jest jedyny minus, strasznie to wszystko nagrzewa się od słońca i niestety nasza ucieczka przed deszczem w tym dniu okazała się trochę zgubna, bo trafiliśmy pod deszcz, ale deszcz słońca. Żar z nieba lał się niemiłosierny, było bardzo trudno tam się poruszać. Człowiek szukał po prostu cienia, żeby mógł się schować przed palącym słońcem. I to była jedna z przyczyn, że nie kupiliśmy biletów, aby wejść na górę murów obronnych. Zdawaliśmy sobie sprawę, że tam u góry jest jak na patelni i po prostu tą atrakcję odpuścimy. Z tyłu głowy mieliśmy kolejne 2 godziny powrotu, dlatego nasz spacer po murach miejskich trwał niespełna 2 godziny. Odpuściliśmy bardziej szczegółowe zwiedzanie Dubrownika, mimo że co chwilę trafialiśmy na sklepiki z pamiątkami, w których były sprzedawane gadżety z serialu Gra o Tron.
Nie zdecydowaliśmy się na przejście do fortu Lovrenjac. Mimo że byliśmy w tym Dubrowniku, tą wycieczkę jakby trochę <laughs> wymazuję z pamięci. Wpisuję znowu na listę miejsc do odwiedzenia i teraz bogatszy o te nowe doświadczenia wybiorę się tam, ale myślę, że w innym terminie, mniej zatłoczonym, mniej upalnym. Wtedy to zwiedzanie będzie bardziej przyjemne. Jak wracaliśmy Uberem, kierowca powiedział nam, że trafiliśmy na kiepski okres do zwiedzania Dubrownika, z tego względu, że akurat do miasta wpłynęły trzy olbrzymie statki pasażerskie, które przywiozły turystów, aby również zwiedzać tą perłę Adriatyku. Niestety to wszystko sprowadziło się do tego, że było bardzo ciasno, bardzo gorąco, no i generalnie chyba nas to wszystko zniechęciło, dlatego Dubrownik został obejrzany tak pobieżnie, nawet to chyba za dużo powiedziane, ale generalnie jeszcze raz będę musiał zobaczyć to miejsce bardziej szczegółowo, bardziej dokładnie, poświęcić temu miastu więcej czasu. Kemping jeszcze śpi, a my już wstaliśmy wcześnie rano dzisiaj, bo wybieramy się do Parku Narodowego Krka. Będziemy tam oglądać wodospady. Mamy niecałe 2 godziny drogi przed sobą, także wsiadamy zaraz do samochodów i jedziemy. Kontrola radyjka.
Gra i buczy.
Mamy takie ładne widoki w drodze do Parku Narodowego Krka. Wjeżdżamy na autostradę w kierunku Zagrzebia. Trafiamy na bramki standardowo. Musimy pobrać bilecik i jedziemy dalej. Musimy dokarmić naszego paliwożercę. Dojechaliśmy na parking w miejscowości Skradin. Jest tutaj jedno z wejść do Parku Narodowego Krka. Za chwilę się tutaj zbierzemy i przejdziemy kupić bilety. Mamy już bilety, czekamy do wejścia na łódkę.
Thank you. Hello. Gdzie to koło sterowe?
Chodź, zobaczysz.
A, no bo tu jest kajuta kapitana, tak? I tutaj pan kapitan steruje statkiem. Odpływamy z portu. Płyniemy statkiem do wodospadu Skradinski Buk. Za chwilę powinniśmy być na miejscu. W oddali widać wodospady. Teraz będziemy cumować do niewielkiej przystani. Tuż po wyjściu ze statku jest ścieżka, która prowadzi do wodospadu Skradinski Buk. Po drodze można zobaczyć takie urocze, mniejsze wodospady. Przeszliśmy kawałek w górę wodospadu, żeby podziwiać kolejne jego oblicza.
Ale ryb.
Przechodzimy ścieżką do kolejnego rejsu statkiem, do następnego wodospadu Roski Slap. Zmieniamy kierunek wycieczki, nie udajemy się do wodospadu Roski Slap, tylko idziemy ścieżką dookoła różnych tutaj cieków wodnych, wodospadów. Obejrzymy tą okolicę dokładniej. Idąc wytyczoną ścieżką można obejrzeć Skardiński wodospad również z drugiej strony. Finalnie na spacer po parku Krka wybraliśmy żółtą ścieżkę. Jest to jedna chyba z krótszych ścieżek ze względu na dzieci, żeby ta cała wyprawa za długo nie trwała, dlatego poszliśmy tą ścieżką. Mimo to spotkaliśmy i zobaczyliśmy dużo wodospadów, dużo fajnych miejsc. Dlatego jest to warte polecenie. Ta ścieżka z dziećmi zajęła nam około godzinki, także spokojnie każdy może przejść taki dystans. Kierujemy się ponownie do miejsca cumowania statku. Tam będziemy czekać na wolną łódź, abyśmy mogli wsiąść i wrócić do miejsca startu. Żeby dostać się na statek, trzeba poczekać w takiej kolejce.
Miśka, zajmuj miejsce na górze.
Chyba uda nam się dostać na górny pokład statku i będziemy mogli podziwiać ponownie okoliczną naturę. I niestety nasz rejs już dobiega końca. Za chwilę będziemy wysiadać w porcie i kierować się w stronę samochodu. Wracamy na ląd, bo my jesteśmy szczury lądowe.
Statek sika.
Może przecieka?
Statek sika.
A nie przecieka?
Witamy na lądzie. Parking znajduje się kilka kroków od portu. Tam jest parking, a tutaj mamy port. Dlaczego nie będziemy mieć cienia, synu?
Bo ja znam życie.
Znasz życie? To za chwilę się przekonamy, kto zna lepiej. Ok?
Byłeś pod drzewkiem czy nie? To już...
Stałem pod drzewkiem, oczywiście.
A, no to cień będziesz chyba miał.
To ja będę miał, to my będziemy mieli. To my nie tutaj idziemy. Po sąsiedzku. Proszę. Zobacz, mieliśmy wcześniej słońce, a teraz mamy cień. Auto nam się nie nagrzało.
To żeby nie było tak, tylko żeby nie było tak, że to na chwilkę się, że przed chwilą dopiero ten cień tu przyszedł.
I kto ma rację? Znaczy przed chwilą przyszedł, myślisz, że tak jest? W ogóle w tatę nie wierzysz. Parking w Skradin, ten blisko portu, kosztował euro 50 za godzinę. Byliśmy tutaj akurat 4 godziny bez 7 minut, także postój kosztował nas 6 euro. Same wejściówki kosztowały 40 euro od osoby dorosłej i 15 euro za dziecko od 7 do 18 lat. Tak tam było opisane. Chyba mniejsze dzieci wchodziły za darmo. I tak to wygląda cenowo. Już widzieliście kilka wycieczek na naszej wyprawie. Niektóre były bardziej udane, inne mniej. Niemniej jednak z tym się liczymy, że takie sytuacje też mogą mieć miejsce. Wcale nas to nie zraża, tylko idziemy dalej. Jutro też jest dzień, coś wymyślimy, gdzieś pojedziemy. Dajcie znać, czy taka forma zwiedzania również Wam odpowiada. Napiszcie to w komentarzu. Widzimy się w kolejnym odcinku na kolejnej wycieczce. Serdecznie pozdrawiam, do zobaczenia.